Witam serdecznie, Studio DTS i nasz gość Marcin Kałużny, prezes Stowarzyszenia Sursum Corda. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Sporo zamieszania 2 miesiące temu, to już 2 miesiące temu, wywołał pański tekst zamieszczony w świątecznym wydaniu Dobrego Tygodnika Sądeckiego i chcieliśmy po tych 2 miesiącach zrobić coś w rodzaju sprawdzam, to znaczy czy postawione wówczas tezy sprawdziły się, czy... No ale dobrze, nie wyprzedzajmy wypadków. Na początek mały cytacik i potem pytanie, bo koronawirus nas sprawdza. No i tu jest sytuacja bez precedensu. Obserwując to, co się wokół dzieje, mogę powiedzieć, że spełnia się dość powszechnie piękny scenariusz. Rozumiejąc, że jest trudno nam i innym, zaczęliśmy się wzajemnie wspierać na niespotykaną dotąd skalę. To Marcin Kałużny sprzed 8 tygodni. Sursum Corda zajmowało się wspieraniem od początku swojej działalności. Widać to wspieranie, czy przeszedł nam już entuzjazm z początkowej fazy kwarantanny?
Ja muszę powiedzieć, że my jesteśmy organizacją, która ma swoją 20-letnią historię, więc już trochę przeżyliśmy, widzieliśmy. Owszem, skali koronawirusa nie było jeszcze w portfolio, niemniej jednak były różne inne wydarzenia, historie. Zdarzała nam się powódź, zdarzyło nam się zalanie siedziby biura stowarzyszenia, zdarzyły nam się akcje ratujące życie dla dzieci, więc z doświadczenia mogę powiedzieć, że
Ale ludzkości jeszcze nie ratowaliście.
ludzkości jeszcze nie, natomiast skala oczywiście jest globalna w tym przypadku. Niemniej jednak staramy się jak zawsze dostrzegać i odkrywać te potrzeby, które są lokalnie, starać się pomagać tym, którzy tego wsparcia tu na miejscu pomogą, no i dawać te zasoby, którymi dysponujemy, bo to wtedy ma sens. Na pewno zbawić całego świata nie jesteśmy w stanie, ale tu i teraz w miarę posiadanych zasobów jesteśmy w stanie pomóc. I to się zadziało, bo ruszyła zaraz 2 dni po ogłoszeniu u nas w kraju zagrożenia epidemicznego. Ruszyła infolinia pomocowa Sursum Corda, byliśmy do dyspozycji, mówię w liczbie mnogiej, bo tutaj zasoby współpracujących psychologów, pedagogów zostały uruchomione, którzy obsługiwali tę infolinię. Nawiązała się też spontaniczna współpraca z Towarzystwem Strzelec Gmin.
Czego potrzebowaliśmy częściej? Pomocy psychologa czy zakupów dostarczonych pod drzwi?
Statystycznie rzecz biorąc, te potrzeby niższego rzędu, czyli jedzenie wygrywało, tak? Zaopatrzenie w leki, zaopatrzenie w zakupy w tej pierwszej części to dominowało. Natomiast po pewnym czasie faktycznie tutaj wsparcie pedagogiczno-psychologiczne zaprzyjaźnionych specjalistów też miało zastosowanie. Były takie telefony osób często samotnych, starszych, które potrzebowały rozmowy, potrzebowały wsparcia. No i ten kontakt z takimi osobami był utrzymywany.
Niech zgadnę, coraz rzadziej potrzebujemy teraz pomocy w robieniu zakupów i coraz częściej potrzebujemy pomocy, albo przynajmniej rozmowy z psychologiem.
Bo jak ze wszystkim, tak i z koronawirusem jest ten sam mechanizm.
A, czyli zgadłem jednak, tak?
Przyzwyczajamy się do okoliczności. Tak, jest spadek zapotrzebowania, to widzimy, natomiast nie zmniejszyło się ryzyko i problem. Myślę, że troszeczkę po prostu w sposób naturalny przywykliśmy do trudnej sytuacji, oswoiliśmy się z nią, przeszliśmy przez ten pierwszy kryzysowy moment. No i w tym momencie zaczynamy sobie jakoś radzić. To raz, a dwa, działa dosyć sprawnie pomoc rodzinno-sąsiedzko-przyjacielska i to też jest cenne, bo zawsze też, kiedy do nas się osoby zgłaszały z różnymi incydentami, prośbami o pomoc, też pytaliśmy, na jakie wsparcie, zaplecze może pani, pan liczyć, bo też sobie zdawaliśmy sprawę, że nie możemy tutaj obsługiwać wszystkich w pełnym zakresie ich potrzeb.
Docierają do nas takie sygnały, z domu możemy wychodzić, w pracy niekoniecznie już online bywamy coraz częściej, a jednak napięcie międzyludzkie w domu, czasami na ulicy, na drodze i w pracy no nie opuszcza nas tak szybko.
No, nie chciałbym się wypowiadać tu za wszystkich, generalizować, bo nie czuję się na siłach. Natomiast na pewno sytuacja jest napięciotwórcza, to niewątpliwie, z różnych względów. U nas w organizacji również dało się to wyczuć, odczuliśmy. Był też taki czas, że pracowaliśmy zdalnie. Był czas, że próbowaliśmy się do nowej rzeczywistości zadaptować, bo też jako organizacja realizująca wiele projektów musieliśmy zupełnie zmienić tory myślenia, mechanizmy komunikacji, wdrożyć różnego rodzaju procedury bezpieczeństwa, tak żeby można było skutecznie dalej faktycznie działać i pomagać. Natomiast no, ten element też wyłączenia się z życia zawodowego i przeniesienia całej pracy do domów też nam dał się we znaki. Ja osobiście też tych doświadczeń nieco mam i odczułem to na własnej skórze. To wcale nie jest takie proste, jakby się okazało, że to miłe i przyjemne i wygodne, tak, zamienić pokój na miejsce pracy zdalnej, na miejsce nauki dzieci, jedzenia posiłku i tego wszystkiego, co normalnie się musi zadziewać.
Zawsze tak chcieliśmy podobno, w przeszłości zawsze tak chcieliśmy.
Więc to myślę, że nas wszystkich, którzy tę rzeczywistość przebrnęliśmy, dotyczyło. Natomiast w tej chwili wróciliśmy już też do pracy w naturalnym trybie. Pewnych też działań nie wyłączyliśmy, na przykład cały czas działał i działa Ośrodek Pomocy Postpenitencjarnej, no bo tutaj świadczenia pomocowe muszą się odbywać non-stop.
Marcin, wracam uparcie do mojego pierwszego pytania. A widać ciągle to wspieranie, czy przeszedł nam entuzjazm tych pierwszych tygodni, entuzjazm do tego, że wykuwa się nowa rzeczywistość, nowy świat, będziemy teraz wszyscy lepsi i bardziej oddani drugiemu człowiekowi?
Znaczy, na pewno emocje pomagają się otworzyć na działanie i te emocje dużego napięcia, trudności, poczucia wspólnego zagrożenia na samym początku powodowały, że ta motywacja do działania była bardzo, bardzo duża. W tej chwili takie naturalne sito nastąpiło, a ważna jest postawa pomagania, ważna jest trwałość, a ona z kolei się bierze z powtarzalności, czyli jeżeli ktoś chce być wolontariuszem, to warto, żeby tę czynność powtarzał powielokroć, nie krótko, a długo, a często i co jakiś czas. To powoduje, że ta wrażliwość i aktywność się tak naprawdę utrwala.
To jeszcze jeden cytat z klasyka. Wirus załatwił 2 tygodnie to, co marzyło się aktywistom w pozarządówce, specjalistom od polityki społecznej, socjologom i każdemu, kto po prostu lubi ludzi. Ruszyły zatarte i zardzewiałe tryby zaangażowania na rzecz dobra wspólnego, napędzane przez podmioty publiczne, biznes, organizacje pozarządowe oraz zwykłych ludzi. To jest ciągle tekst entuzjastyczny sprzed 2 miesięcy. Podtrzymujesz?
Tak, zgadzam się, że tak było. Mam nadzieję...
Zgadzam się z sobą.
<laughs> Tak, zgadzam się z sobą, że tak było. Nadal to mogę się podpisać śmiało pod tym stwierdzeniem. Ruszyły tryby i ja mam nadzieję, że będzie to baza, do której będzie można się odnosić i wracać, bo jeżeli się odwołujemy później do nawiązanych relacji przy okazji współpracy dotychczasowej, to faktycznie tak się dzieje. Prosty przykład, rozmawiałem z koleżanką, która uruchomiła akcję pomocy w Krakowie szycia maseczek. Uszyli w ciągu 2 tygodni 25 tysięcy maseczek, między innymi dla służby zdrowia. No w tej chwili mówi, że gdziekolwiek wchodzi do sklepów, do jakiejś hurtowni czy do ośrodka zdrowia, wszyscy z uśmiechem witają i pytają, w czym trzeba pomóc. Więc okazuje się, że te dodatkowe korzyści również się pojawiają z tego, że wspólnie działamy.
Ale wszyscy mamy już dosyć noszenia maseczek i to, co 2 tygodnie temu albo 3 tygodnie temu wydawało się super świetną sprawą. Wszyscy wszystkim szyjemy maseczki, no to dzisiaj najchętniej wszyscy byśmy te maseczki już zdjęli.
To tak jest ze wszystkim, że po entuzjazmie przychodzi naturalna weryfikacja i zamiast już tylko ochrony widzimy też uciążliwość korzystania z tego środka ochrony. Oczywiście są różne teorie na temat skuteczności, konieczności noszenia tych maseczek. Na pewno są potrzebne tam, gdzie są skupiska, na pewno tam, gdzie jesteśmy w kontakcie z obcymi osobami. Natomiast myślę, że warto przede wszystkim skupiać się na tym, żeby robić coś pozytywnego, bo wtedy łatwiej przebrnąć przez te wszystkie niedogodności, które nam towarzyszą, a wynikają na przykład z noszenia maseczek.
To na koniec jeszcze jeden cytat z Marcina Kałużnego. Można powiedzieć, że dostajemy wszyscy olbrzymią szansę na zmiany i otwarcie na nowe. Ja też. Może nauczymy się żyć, ograniczając swoje potrzeby do tych faktycznie istotnych. Może będziemy bardziej ekologiczni w zgodzie z naturą i tych pytań może będziemy super. Jest jeszcze kilka. Jesteśmy lepsi po 8, 9, 10 tygodniach?
Znowu mogę mówić za siebie i za naszą ewentualnie organizację
I za znajomych ludzi.
i za znajomych, z którymi się spotykamy. Zdecydowanie mogę potwierdzić to, że nastąpiło samoograniczenie w wielu aspektach. Przecież ile mniej kupuję.
Nie masz na myśli samoograniczenia w wychodzeniu z domu oczywiście.
To już mamy za sobą, myślę, w dużej części, bo tych wyjść, jak widać na chodnikach, jest zdecydowanie więcej. Natomiast przede wszystkim to samo ograniczenie nastąpiło chyba do tego, że kupujemy tylko to, co nam jest potrzebne. Nie zaspokajamy jakichś wyszukanych potrzeb, tylko po prostu realizujemy to, co jest niezbędne do dobrego samopoczucia, do tego, żeby funkcjonować i okazuje się, że można funkcjonować.
Ale Marcin, za chwilę właściciele sklepów powiedzą, to samoograniczanie, z którego jesteśmy tak dumni, powoduje, że musieliśmy zwolnić jednego pracownika ze sklepu, a producenci asortymentu dostarczanego do tego sklepu powiedzą, musieliśmy zwolnić połowę załogi, bo ludzie się samoograniczają. Robi się kłopot. Robi się kłopot.
Ale warto, myślę, popatrzeć z drugiej strony, ile powstaje nowych inicjatyw, także biznesowych i społecznych, i biznesowych, czyli sytuacja kryzysowa trudna wymusza na nas tak naprawdę zmianę. Kryzys jest powodem do tego, że zaczynamy kombinować, co zrobić inaczej. My też się tutaj jako organizacja musieliśmy na przykład zupełnie inaczej zacząć komunikować ze światem, szkolić ludzi. Mamy w tej chwili duży projekt z Korpusu Solidarności, gdzie mieliśmy mnóstwo debat, spotkań zaplanowanych, wszystko trzeba było odwołać i przejść zupełnie na nowy tryb, do tej pory nam jeszcze nieznany, nieodkryty, w którym się nie czuliśmy swobodnie. I ten proces się zadziewa. I ja wierzę, że tak samo jak, nie wiem, zmieni się rzeczywistość i zmienia się rzeczywistość galerii handlowych, dużych sieciowych sklepów, tak zmieni się nasze funkcjonowanie.
Czy na lepsze, czy na gorsze, pewnie historia to oceni. Natomiast na pewno kryzys generuje zmianę i warto poszukiwać nowych, alternatywnych rozwiązań. I co pokazuje rzeczywistość, wielu się udało, bo o ile niektóre przedsięwzięcia faktycznie przeżywają duże trudności, kłopoty, tak wiele podmiotów i wiele nowych inicjatyw się urodziło i okazuje się, że są bardzo trafione.
Marcin Kałużny, prezes Stowarzyszenia Sursum Corda, po okresie kwarantanny ze zdecydowanie dłuższą brodą w studio DTS. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego Państwu i Panu redaktorowi.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.